Siemano, z tej strony Biały Games i tak, udało nam się wbić 10 subskrypcji. Dziękuję wam za tyle pracy. Pamiętajcie zostawić łapy w górę, no i subskrybować z dzwoneczkiem. No i może dzisiaj 9 łap w górę, zaszalejmy. Jeju. Co się stało? Ja wam mega dziękuję. A i jakby co, to nie widzieliście, ale mam karnet bojowy. Nie kupowałem go przy nas, bo nie miałem czasu. Po prostu się śpieszyłem. Nie wiem, nieważne. Jakby co, to ja się będę zacinał na tym odcinku. No bo... Jeju, co się stało? Ja w to po prostu nie wierzę. Ja wam jeszcze raz dziękuję. To wy jeszcze jesteście, to wy zrobiliście to. Razem to zrobiliśmy. Razem zrobiliśmy to. Tą rzecz. Przecież to jest... Boże, ja nie mogę. Co się stało? Ja w to po prostu nie wierzę. Dobiliśmy to. Dobra. Ja nie mogę. I musimy wygrać tą gierę. Się budował, widzę. Ale spokojnie, wszystko na luzie. O kurde, wystraszyłeś mnie. Dobra, łatwo z tobą, Essa. Ale łatwy biłeś przeciwniku. Ja zapomniałem przeczytać nazwę twojej, ale byłeś łatwy. Łatwiutko z tobą. Dobra, otwieramy sobie. Po co ja to zużyłem, moi drodzy? Ojeju. Może, że... Ale mam zezola.
Ja nie mogę. Ja trafić nie umiem, moi drodzy. Trafić nie umiem. No, kolejny lamus. Jak ja cię rozwal. A, ty mnie od tej gościu widzę. Ja nie mogę. Moi drodzy, dobra, rozwalony, łatwo z tobą, wariacie. Czemu? Ja poty sobie wezmę. Piję sobie te poty. Dobra, moi drodzy. Biorę to i się leczę. Jak... Dobra, dzisiaj będzie special, 2 odcinki w jeden dzień. Może być tak. Ja nie rozumiem, co się tutaj stało teraz. No wsiadaj. Dobra. Lecimy. Ja dziękuję. Może sobie na władzę. Dobra. Z tą pompą. Po co ja idę na tę władzę? Co ja robię? Przecież ja się nie umiem na nich. Kanister mi się przyda. Ja już wiem dlaczego. Ojej, oj. To będzie fajne i łatwe. Dobra.
Dobra, la musisz? No, dobra, moi drodzy, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie zostawić łapę w górę, subika dzwoneczkiem. No i jeszcze raz wam dziękuję. Do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku. Elo. Puu!